Z bulli ogłaszającej zwyczajny jubileusz. Spes non confundit. Nadzieja zawieść nie może. W imię nadziei Paweł Apostoł napełnia odwagą chrześcijańską wspólnotę Rzymu. Nadzieja jest również głównym przesłaniem zbliżającego się jubileuszu, który zgodnie ze starożytną tradycją papież ogłasza co 25 lat. Myślę o wszystkich pielgrzymach nadziei, którzy przybędą do Rzymu, aby przeżyć Rok Święty, a także o tych, którzy nie mogąc dotrzeć do miasta apostołów Piotra i Pawła, będą go obchodzić w kościołach partykularnych.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Pójdźmy z pokłonem.
Najpierw więc te watykańskie wrota i również nasza legnicka replika uświadamiają naszą sytuację. Bo pierwszy obraz tam umieszczony to scena wypędzenia pierwszych ludzi z raju. Jakże to potrzebne, by i ten obraz mieć przed oczami, i tę rzeczywistość mieć w naszych sercach i w naszym nauczaniu. Jakie to ważne, potrzebne, żeby to przekazywać. Jakie to ważne w świecie, w którym pozorna, złudna, dobra nowina brzmi: ja jestem okej, ty jesteś okej, nie kłóćmy się, to wszystko będzie dobrze i szczęśliwie. Nie przejmuj się, poczuj się dobrze. Wylecz się z poczucia winy i sam dla siebie bądź lekarzem. Ten pierwszy obraz z drzwi, z bramy jubileuszowej to przecież początek Pisma Świętego, który mówi prawdę o nas. Z jednej strony jest o wiele gorzej z nami niż myśleliśmy, a z drugiej strony jest nieskończenie lepiej niż myśleliśmy. Jest znacznie gorzej niż sobie to zwykle wyobrażamy. Znacznie gorzej. Wszyscy zgrzeszyli, pozbawieni są łaski Bożej. Mało tego, Bóg lepiej od nas zna nasze grzechy. Jak kiedyś wyznał apostoł, sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. To Pan jest moim sędzią. To jest nasza natura, to jest nasz punkt wyjścia. To jest sytuacja, w której Pan Bóg rozpoczął swoje objawienie. To są realia ludzkiej natury. Stoimy przed zamkniętą bramą. Wygnał Bóg Adama i postawił na straży cherubinów z mieczem płomienistym. A my ludzie pozostaliśmy na zewnątrz. Za nami zatrzasnęła się brama. Tak, jest o wiele gorzej, niż zwykle to sobie człowiek wyobraża. Jako ludzie, jako każdy człowiek, trzeba powiedzieć, że mamy się źle. Ale z drugiej strony jest nieskończenie lepiej niż myśleliśmy, bo tam, gdzie wzmógł się grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska.
Źle z nami? Mamy się źle? Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale źle się mający. I oto już w drugiej połowie drzwi, tam na samej górze tej świętej bramy, świętych wrót jubileuszowych, scena z początku Nowego Testamentu. Pojawia się anioł, też z płomienistym mieczem, z płomienistym mieczem słowa. Staje w drzwiach, w bramie nazaretańskiego domu i zwiastuje dobrą nowinę. Łaska rozlewa się obficiej niż grzech. Zatrzaśnięta brama raju uchyliła swoje podwoje. Odwieczne podwoje otwarte.